Poniedziałek, 3 października, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu o budowie nowego parkingu, o nocy z biblioteką oraz szybkich samochodach na piotrkowskim lotnisku. Tego typu inwestycji nigdy za wiele. Aut przybywa i każdy chciałby móc zaparkować na miejscu do tego wyznaczonym. W Piotrkowie Trybunalskim parkingi budowane są podczas większych inwestycji oraz są to odrębne działania, jak na przykład budowa parkingu przy ulicy Budki. Jest potrzeba parkowania. To widać. Teren przy wiadukcie kolejowym w rejonie ulicy Budki pusty nie jest. A że potrzeba jest, to i będzie też parking bezpieczny i nowy.
W Zarządzie Dróg i Utrzymania Miasta rozpisano i już rozstrzygnięto postępowanie przetargowe na wybudowanie z płyt ażurowych tego parkingu. W tym miejscu stanie około 20 czy tam kilkudziesięciu aut, ponieważ będziemy mieli zarówno miejsca takie wyznaczone do parkowania wraz z miejscami dla osób niepełnosprawnych, ale również będzie taki plac utwardzony z niewyznaczonymi miejscami do parkowania. Stosujemy tutaj też płyty ażurowe, aby chociażby woda opadowa, która mogłaby robić zastoiska w tym miejscu, po prostu przez te dziury w tych płytach będzie spokojnie sobie wsiąkała w teren, także to też jest takie proekologiczne działanie.
Informacja o budowie parkingu z prawdziwego zdarzenia ucieszyła kierowców.
Bardzo potrzebny. Najbardziej. Najbardziej na świecie potrzebny jest tutaj parking. Bo o ile ja mam wyższy samochód, to spoko, ale ktoś z niższym, no to widać, co się dzieje.
Świetnie, bardzo fajnie. Jest dziura na dziurze, potrzebny.
Inwestycja będzie kosztowała 206 tysięcy złotych. Pracę wykona piotrkowska firma. Nowe miejsca parkingowe powstaną jeszcze w tym roku. Jak nie dać się oszukać, jak pomagać w nagłych wypadkach, do tego jak zabezpieczyć swoje dane osobowe czy reagować na przemoc. To tematy spotkania profilaktycznego dla seniorów zorganizowanego przez Komendę Miejską Policji i Urząd Miasta. Spotkanie z seniorami rozpoczęto od szkolenia z pierwszej pomocy. Jak udzielić pomocy w przypadku zatrzymania krążenia? To nietrudne, zapewniał ratownik medyczny, dlatego teorię połączono z praktyką.
Trudno było z fantomem?
Nie. Nie, jeszcze z odpowiednim człowiekiem obok <laughs> nie było trudno.
Nie ma się co bać reanimacji.
Nie, nie, nie. Trzeba po prostu zaryzykować. Ktoś musi zawsze pomóc, prawda? Tak jak mówię, lepiej, żeby się to nie zdarzyło, ale człowiek zawsze w głowie już ma, że coś takiego ćwiczył.
Bez kursu też damy radę za pomocą właśnie tego typu spotkań. Zawsze jakoś troszeczkę można przećwiczyć, dowiedzieć się pewnych rzeczy i uporządkować sobie tą wiedzę, jak już jakąś tam posiadamy z zakresu pierwszej pomocy.
Spotkania profilaktyczne to okazja do przekazania ważnych informacji, tak by seniorzy czuli się pewniej i wiedzieli, jak reagować, gdy dochodzi do wypadku czy próby wyłudzenia lub oszustwa.
Podnoszenie świadomości jest to priorytet, działania takie profilaktyczne jak najbardziej. Oczywiście też tu jest taki apel do młodszych członków rodziny, aby również rozmawiali z tymi seniorami, aby poświęcili im chwilę podczas tej wizyty u babci, u dziadka, żeby te podstawowe takie informacje przekazywać.
Dlatego podczas spotkania poruszano też tematy oszustw na wnuczka, ochrony danych osobowych. Mówiono też, jak reagować w przypadku przemocy domowej.
Wydaje mi się, że takie spotkania jak tutaj dzisiejsze, może nie tyle sama teoria, co można też i spraktykować, no dużo to daje, bo to, co czytamy, to owszem, to jest dobre na jakiś czas, a ponieważ seniorzy też mają problemy z pamięcią, wydaje mi się, że to, co możemy zobaczyć i wypróbować i usłyszeć, to zdecydowanie super.
Człowiek, jeżeli coś wie, jak w takich sytuacjach ratować, to wtedy się czuje o wiele bezpieczniej. A wiem z tego samego punktu, bo sam miałem do czynienia, że w pewnym momencie brakło mi tchu i musiałem mieć udzielaną pomoc nie tylko przez te osoby, które były blisko mnie, a także przez pogotowie.
Spotkanie dla seniorów zorganizowała Komenda Miejska Policji w Piotrkowie Trybunalskim wraz z Piotrkowskim Magistratem. Cel to zachęcenie do czytania poprzez promocję bibliotek. I to nietypową, bo nocną. Za nami kolejna noc bibliotek. Co działo się w Mediatece 800-lecia?
Podczas Nocy Bibliotek w Mediatece czytelnicy mieli okazję do spotkania z autorem thrillerów i powieści kryminalnych Adrianem Bednarkiem. Autor podczas spotkania zdradzał kulisy swojej pracy. Opowiadał o tym, jak zbiera materiały do swoich książek. Spotkanie w iście mrocznym klimacie thrillerów i kryminałów to był dopiero początek.
Przede wszystkim zachęcamy, żeby odwiedzać biblioteki, propagować czytelnictwo, ale też żeby pokazać, że biblioteka jest takim miejscem całkiem nowoczesnym, gdzie dużo się dzieje.
Nie tylko książki.
Nie tylko książki, filmy, spotkania interesujące.
Drużyny złożone z rodzin brały udział w podchodach bibliotecznych. Tym razem do odgadnięcia było 9 zagadek, a wskazówki do nich skrywane były na terenie całej biblioteki.
Trudno było?
Niezbyt tak. W miarę łatwo się to wydawało. Rzadko mieliśmy problemy.
No na początku wydaje się, że trudna, <laughs> ale potem chyba taka, jak załapie się, o co chodzi, to całkiem, całkiem fajna.
Niektóre ze wskazówek były skrzętnie ukryte i znalezienie ich wymagało spostrzegawczości. Która zagadka najtrudniejsza?
Jak do tej pory to chyba w komiksach.
A co tam trzeba było takiego zrobić?
Najtrudniej było tam znaleźć wskazówki, bo była bardzo trudno schowana.
Jakim sposobem odkryłaś tą zagadkę?
No bo jak schyliłam się tam, to tam było szukaj tutaj i dopiero to znalazłam.
Ciężko było?
Tak.
Dla najmłodszych przygotowano także konkurs plastyczny. Trzeba było narysować ilustrację do fragmentu książki. W tym konkursie można było puścić wodze fantazji.
Rysuję wielką kolorową chmurę, w której będzie sowa z tej okładki, wokół której będą latały kolorowe motyle.
Ja będę rysował wymyślonego przyjaciela.
Jak on będzie wyglądał?
Będzie miał 3 ręce, <laughs> chyba 6 par oczu, kilka nóg i tułów.
Tego dnia nie zabrakło także projekcji filmowych dla najmłodszych, które odbywały się w bawialni.
Weekend seniora z kulturą za nami. Ogólnopolska akcja to przede wszystkim okazja, by zachęcić seniorów do korzystania z oferty kulturalnej. W miniony weekend w ramach akcji seniorzy mogli bezpłatnie zwiedzać ekspozycję Piotrkowskiego Muzeum. Wśród zwiedzających nie zabrakło turystów spoza miasta. Grupa emerytowanych górników oraz ich rodzin spędziła w okolicach Piotrkowa 2 dni, a Piotrkowski Zamek był jednym z ostatnich punktów tuż przed powrotem do domu. Zamek zwiedzali z przewodnikiem, który oprowadzał po aktualnych wystawach.
Myślę, że wiele osób przejeżdżając samochodem na wybrzeże czy na Mazury, przejeżdża tylko przez Piotrków i w ogóle nie wiedzą, co tutaj jest. No ale dzięki tej informacji turystycznej u Was mogliśmy tu wstąpić, zobaczyć, dowiedzieć się więcej.
Podczas weekendu seniora z kulturą można było bezpłatnie oglądać wszystkie wystawy prezentowane w Muzeum w Piotrkowie Trybunalskim. Obecnie najnowszą ekspozycją jest ta poświęcona epopei narodowej, panu Tadeuszowi. Wystawa zorganizowana z okazji rocznicy powstania dzieła zachwyciła odwiedzających.
Mi się podoba. Blisko w sumie mieszkamy, a tak mało wiemy o tych bliskich nas otaczających okolicach i no naprawdę fajny rys historyczny. Jeszcze fajnie, że ta rocznica Adama Mickiewicza, przyda się trochę historii.
Wrażenie bardzo dobre. Bardzo miła atmosfera, ludzie bardzo fajni, ciekawi. A dzisiaj tu już właśnie mamy początek, to już bardzo ciekawe, a jeszcze żeśmy nie skończyli zwiedzać. Także bardzo nam się podoba.
Weekend seniora z kulturą odbył się już po raz 9. Liryczne brzmienia gitary, kontrabasu, fletu, do tego wyśpiewana poezja na dwa głosy, czyli muzyczny wieczór z balladami zespołu Bez Nut. Na koncert piotrkowskich muzyków zaprosiła Mediateka 800-lecia.
W taką muzyczną podróż pełną lirycznych brzmień zabrał piotrkowian duet Bez Nut, czyli Beata Królikiewicz i Tomasz Mrozowski oraz zaproszony przez muzyków gość, kontrabasista Paweł Januszewski. Było o miłości, przemijaniu, życiu po prostu, bo właśnie o tym, co w duszy gra, śpiewa Bez Nut.
To jest o życiu, to jest o miłości, o przyjaźni, o tym, czy mamy kłopoty, czy jest nam dobrze, ciepło, bezpiecznie albo wręcz przeciwnie.
I tak w piątkowy wieczór fani muzycznej poezji mogli wysłuchać piosenek do tekstów łódzkiej poetki Beaty Leszczyńskiej czy piotrkowianki Marty Ambrozik.
Aniele Boży, stróżu mój, popatrz, mam jeszcze tyle spraw. Ty zawsze dzielnie przy mnie stój, nie mówił nikt, że będzie tak. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, zawsze spokojny anioł stróż.
Koncert zespołu Bez Nut przyciągnął zarówno fanów ich twórczości, jak i tych, którzy po prostu jesienny wieczór chcieli spędzić w towarzystwie lirycznych i nastrojowych ballad.
Trochę coś dla duszy, że tak powiem, żeby posłuchać czegoś mądrego i ładnego.
Beatkę od Piaskownicy znam. I no, znam ją i tutaj doceniam, bo naprawdę bardzo ładną twórczość robi i to jest naprawdę wartościowa muzyka.
Beatę i Tomka znam od dłuższego czasu. Jestem fanką ich twórczości, bardzo lubię słuchać, jak Beata śpiewa, Tomasz gra. Także z przyjemnością dzisiaj wygospodarowałam czas, żeby tutaj być.
A piątkowy koncert został zorganizowany przez Mediatekę 800-lecia w ramach projektu dofinansowanego przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. O przyszłości Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Performance rozmawiano podczas piątkowego spotkania Interakcje Not Dead. W tym roku Międzynarodowy Festiwal Sztuki Interakcje się nie odbył. Trudna sytuacja związana z ostatnimi wydarzeniami uniemożliwiła zorganizowanie spotkania artystów, ale organizatorzy i przyjaciele festiwalu nie zamierzają się poddać.
To jedyny taki festiwal w Polsce z tak długą tradycją przede wszystkim i tak naprawdę niewiele w ogóle festiwali performance mamy w Polsce. Słyszałam poprzednie wywiady i przychylam się do tego, że tak naprawdę jest to w dużej mierze wizytówka i miasta, ale także w ogóle jeżeli chodzi o performance, jest to tak naprawdę taki bardzo ważny punkt na mapie Polski, ale także Europy.
Wielu artystów znamy w świecie, którzy w Europie byli tylko w Piotrkowie, prawda? Gdzieś tam z Korei, z Japonii.
I ten Piotrków jest dla nich takim znakiem też kultury europejskiej, prawda?
W piątek w Ośrodku Działań Artystycznych spotkali się artyści, którzy od początku tworzyli interakcje. To była okazja do przypomnienia 22-letniej interakcyjnej tradycji. Ponad dwie dekady festiwalu to, jak mówili organizatorzy, masa wydarzeń, a przede wszystkim wypracowana w artystycznym świecie pozycja Piotrkowskiego Festiwalu. Dlatego to nie może być koniec sztuki performance w Piotrkowie.
Chcieliśmy tego spotkania, żeby ludzie przyjechali do Piotrkowa, żebyśmy mogli pobyć ze sobą, żebyśmy mogli porozmawiać, jak dalej w tych okolicznościach, wobec tych wyzwań, które na nas spadły, jak zareagować, jak ten festiwal powinien wyglądać, jak powinien się rozwijać dalej. No i jak znaleźć środki na to, żeby festiwal mógł się odbywać w przyszłych latach.
W piątek w Ośrodku Działań Artystycznych wyświetlono film, który został wyprodukowany z okazji 15-lecia festiwalu Interakcje. O tym, czy sztuka performance powróci do Piotrkowa, z pewnością niebawem usłyszymy. Jak szybko można przejechać 400-metrowy odcinek trasy? Okazuje się, że najlepsi przejeżdżają go w 9 sekund, rozwijając przy tym prędkości przekraczające 200 km na godzinę. W niedzielę byli i tacy, którzy ten dystans pokonywali w 8 sekund. To wszystko działo się na piotrkowskim lotnisku, gdzie odbywały się Mistrzostwa Polski w wyścigu na dystansie 1/4 mili.
Piotrkowski wyścig na kultowym odcinku 1/4 mili był piątym i ostatnim w tym sezonie. Pozostałe cztery rozgrywano w różnych częściach Polski. Na finałowym stawili się zatem najlepsi kierowcy i motocykliści. Można się było pościgać, ale konkursów motoryzacyjnych nie brakowało.
Czemu służą takie imprezy? Przede wszystkim po to, że wiele osób, wielu zawodników chce się po prostu wyjeździć, poszaleć w miejscu do tego dostępnym, tak? Gdzie jest taka możliwość, gdzie mogą rozwijać prędkości ponad 200 na godzinę i taką właśnie okazję im tutaj stwarzamy.
Mnie się bardzo podoba, ja jestem ogółem fanką motoryzacji. Pogoda rano trochę przeszkodziła, ale poprawiło się, słoneczko jest super.
Jest bardzo fajnie. I motory fajnie jeżdżą, i samochody tak samo.
Super jest, przepięknie.
Co najbardziej? Wszystko.
Najbardziej chyba samochody.
Kiedy jedni ścigali się na torze, inni mierzyli moc swojego samochodu. Tu chętnych do rywalizacji również nie brakowało, a do konkursu Car Audio stawały najróżniejsze samochodowe marki. Tuż obok sceny prezentowały się zabytkowe, tuningowane i amerykańskie samochody. I tu można było znaleźć prawdziwe motoryzacyjne perełki, jak chociażby kultowe maluchy czy pick-upy. Najwięcej emocji wzbudzały wyścigi, które w tym roku były wyjątkowo krótkie z powodu padającego deszczu. Zwycięzców wyścigu wyłoniono zatem na podstawie czasu uzyskanego w kwalifikacjach. Najlepsi dystans 1/4 mili pokonali w nieco ponad 8 sekund, rozwijając prędkość 277 km na godzinę.
Trzeba trakcję znaleźć, żeby się nie palić gumy na starcie za bardzo, tylko żeby jechać do przodu. Jak najlepsze czasy robić.
Jaki czas dzisiaj udało wam się zrobić?
8, 9, już końcówki nie pamiętam. Także jedyna ósemka z przodu.
Wyścigom towarzyszył zlot food trucków, nie zabrakło kramów, w których można było kupić gadżety motoryzacyjne. Patronem medialnym wydarzenia była Telewizja Piotrków.
Nie lada sprawnością musieli się wykazywać strażacy działający na rzecz ochrony ludności ponad 100 lat temu. Ówczesne sikawki strażackie, choć energooszczędne, bo napędzane siłą strażackich mięśni, to wymagały krzepy i współpracy druhów. A jak to w praktyce wyglądało? O tym współcześni ogniomistrzowie mogli się przekonać podczas konkursu sikawek konnych i ręcznych zorganizowanego przez strażaków z Zamiedzy, czyli OSP Przygłów.
Mamy tradycję, kultywujemy dziadków i tak dalej, jak oni dawniej musieli, bo teraz to wiadomo, samochodem wyjedzie się, jest łatwo, tak? A dawniej musieli polecieć po konie, spiąć konie i jeszcze ręcznie pompować. To no, musieli mieć trochę pary siły, żeby ugasić jakiśkolwiek pożar, tak?
Ja się sam dziwię, jak to kiedyś gasili, nie wiem, palącą się stodołę, cała drewniana pod słomę, a tu pani widzi, że minuta 20 ileś i ci, co pompują, już padają.
A jakby dzisiaj przyszło czymś takim gasić pożary?
To ważylibyśmy 30 kilo mniej, dwa razy więcej siły byłoby potrzeba niż jest.
I takim nietypowym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.